Witam Cię, cześć. Dzisiaj z samego rana jestem w Łodzi, mam spotkanie z ojcem, będziemy rozmawiać. Także pojawi się również dzisiaj w dzisiejszym vlogu mój ojciec. No i co, okazuje się, że mam chwilkę czasu, za szybko przyjechałem z Piotrkowa do Łodzi. W tej chwili jeździ się bardzo szybko. Jechałem nie wiem ile tam, pół godziny, czy nie, niecałe. Samochodów w ogóle nie ma. Odkąd otworzono odcinek wokoło Łodzi, autostrady, to większy, ten cały ruch tranzytowy właśnie poszedł poza Łódź. Naprawdę teraz jeździ się rewelacyjnie. Więc jest okazja, żeby odpowiedzieć, czy przeczytać jakieś pytania, bo piszecie mi cały czas, ja nie mówię o tym, że piszecie mi cały czas dobre rzeczy, ja nie jestem, kiedyś o tym powiem, nagram odcinek i będę, będziecie zdziwieni. Ja nie jestem w ogóle przyzwyczajony do komplementów, ale <clears throat> to kompletnie nie jestem przyzwyczajony. Ciekawy będzie temat też. I Lucent P H. Jestem tylko ciekaw, czy taki ekshibicjonizm rodzinny wcześniej czy później się nie zemści. Jesteś pewien, czy twoje dzieci w przyszłości nie będą miały żalu do ciebie za ten Big Brother? O, bardzo dobry temat. Kiedyś nawet nagrałem chyba odcinek, ale go nie wrzuciłem z jakichś tam powodów. Nie pamiętam, czy było za długo i zostawiłem sobie na później, więc teraz jest okazja. Myślałem o tym. Oczywiście jest to trudny dla mnie temat, bo pokazywanie rodziny. Nie każdy to chce. Zwróć uwagę, że Kasia się nie pojawia. Ja jej też nie pokazuję. E, wkurza się o to. Ja nie ukrywam, że o to się wkurzam. Nawet chłopaki też się wkurzają, że ja cały czas, że cały czas po prostu nagrywam, nagrywam, że ciągle jestem z aparatem, ciągle jestem z aparatem. Jest to trudne, na pewno jest to trudne. Natomiast ja patrzę <laughs> zupełnie inaczej. Patrzę też pod ich kątem, wbrew pozorom pod ich kątem. Chcę, żeby oni się otworzyli na świat. Powiem na przykładzie swoim. Kiedyś jak robiłem zdjęcia ślubne, to jako jeden z niewielu pokazywałem je w internecie. To było dawno temu, dziesięć dwanaście lat temu. Wtedy nikt, nikt tak nie pokazywał, no bo nie będę pokazywać, żeby mnie nie podrabiano. Ja uważałem zupełnie inaczej, że muszę się otworzyć, muszę pokazywać, muszę się sprzedawać. Bo to jest takie sprzedawanie się, oczywiście. Pokazywanie swoich prac to jest, nie, to jest reklama, to nie jest sprzedawanie się te, też. Ja w ten sposób się sprzedaję. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci, ja próbuję ich uczyć tego, żeby oni byli otwarci, otwarci na różne rzeczy, nowości. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy takie jak yy, pokazywanie się, to zobacz, dziesięć lat temu w ogóle to nikt by nie pomyślał o tym, że można się tak pokazywać w internecie. Moim zdaniem za dziesięć lat to będą zawody takie, jak na przykład osoba, która, jak ktoś umrze, osoba, która zamyka, zamyka wszystkie profile społeczne. Tak, wszystko idzie w tym kierunku. Jeżeli z dziesięć lat temu było nie do pomyślenia to, co ja teraz robię, bo w ogóle nikt sobie nie wyobrażał, że jak to tak można, to co będzie za dziesięć lat, będzie je, jeszcze bardziej wszystko wiadomo o kimś. A jeżeli kogoś nie będzie za dziesięć lat w sieci, to znaczy, że coś jest nie tak.
To, co widziałeś przed chwilą, to jest proof. Proof cyfrowy, który ma służyć i pokazać, jak będą zdjęcia wyglądały w druku. Kolorystyka. Przede wszystkim kolorystyka. I tutaj były suknie pokazane, suknie, którego katalog będę niedługo drukować. I proof jest konieczny, żeby właśnie zobaczyć, sprawdzić, jakie są kolory. Bo to, co widzi się na monitorze, to nie znaczy, że tak będzie w druku. To jest właśnie ta największa różnica, że to, co widać na monitorze, to nie zawsze wychodzi w druku, czy na przykład w drukarce. Yy, kupiłem jabłuszka, żeby zjeść i szukam, tutaj jestem w centrum, w Ptaku i szukam teraz jakiejś łazienki, żeby umyć sobie jabłka. Na zdrowo, na zdrowo. Spotkałem się przed chwilą z klientem, który szyje odzież dla grubszych dziewczyn i prowadzi Facebooka, któremu przygotowuje też zdjęcia. No i co się okazuje? Okazuje się, że zdjęcia na szczuplejszej dziewczynie, bo była taka sesja zrobiona, na chudej dużo większy jest zasięg niż na tej właśnie większej dziewczynie. Także muszą być szczupłe dziewczyny, chude i dużo lepiej to wygląda. I w ogóle zasięg. Zasięg jest dużo lepszy, dużo większy niż na przykład przy większej dziewczynie. Nie dość, że pusto tutaj, to ja nawet nie wiem, gdzie jest publikacja. No próbuję znaleźć, przyszedłem e, stamtąd od początku, jestem po środku i tutaj powinna być jakaś toaleta, nic, nic nie ma. Przepraszam, wie pan, gdzie tu jest toaleta?
Ale tam prosto i w lewo.
No? Na końcu, tam, tak? Nie.
Nie, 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 po środku będzie.
A, po środku, dobra, dzięki. Bo szukałem, nie mogę znaleźć, a tam nie ma.
I tam też jest ewentualnie.
Po środku, tak? Bo idę w tamtą stronę. No, dobra, dzięki.
To w prawo.
Tak? Dobra, dzięki. No i dobra, poszukajmy toalety. Teraz faktycznie widzę, ale dosyć słabo jest oznakowane. Przynajmniej tak mi się wydaje, że słabo. Kojarzę zawsze toalety na niebiesko. Niebieskie logotypy. A tutaj jest biało. Pasuje do reszty, ale jednak jestem przyzwyczajony do niebieskich rzeczy. No jak było widać, zbyt dużego ruchu nie było. Rozmawiałem przed chwilą też z klientem i przekażę to, to powiem to, co on mi powiedział, co w zasadzie ja wiem, że pogoda ma wielkie znaczenie. Teraz jest taki głupi okres, jeszcze ta, to, że jest ciepło, a w weekend ma być dwadzieścia dziewięć stopni czy trzydzieści, to nie sprzedaje się nic. Ani się nie letnie wyprzedaże już, już nie ma, tak, bo już jest, już jakby sezon się zakończył letni, natomiast jesienny sezon na taką pogodę to właśnie się nie sprzedaje i ludzie czekają. I to jest taki ten okres, kiedy ciuchy jesienne będą się sprzedawać, to może przesunąć się nawet pod koniec września. Albo nawet i przed świętami dopiero. Ale wtedy prawdopodobnie może być taka sytuacja, że będą się sprzedawać dopiero ciuchy zimowe. Także producenci mają no, dużo problemów związanych z różnymi rzeczami, ale pogoda jest jednym z tych najważniejszych elementów. No i teraz, kiedy jedni się cieszą, to inni po prostu narzekają. Ale tak jest. Natomiast oprócz, to mówię o rozmowie z producentem polskim, producentem odzieży, ale import ma się dobrze, importowane ciuchy z, z Chin, z, z Włoch, z Włoch, gdzie szyją Chińczycy. Kiedyś o tym opowiem, że jest miasteczko, gdzie szyją Chińczycy ciuchy, czyli z Włoch, Włochy, Turcja, to wszystko e, azjatyckie kraje. Ten import, on kwitnie i on ma się bardzo dobrze. I jako tutaj ciekawostka, kiedyś o tym też powiem, dużo rzeczy sprzedawanych tutaj w Ptaku, tam, to są rzeczy, które później na Allegro są sprzedawane po mniej więcej czterdzieści procent drożej. Przed chwilą, gdzie Ci pokazywałem to miejsce, to było po drugiej stronie ulicy. Jedna część Ptaka, czyli ta nowsza, a tutaj jest stara, gdzie jest dużo, dużo większy ruch. Na tamtej nowej po prostu nie ma klientów, w ogóle, pusto. Tutaj jeszcze w środę, tak jak dzisiaj, to jest zupełnie inaczej. Dużo większy ruch. Ja tak mówię o tym, że moja rodzina nie chce się pokazywać, nie chcą, żebym ich pokazywał, ale zapomniałem o jednej osobie. O swoim ojcu. To jest jedyna osoba publiczna, bo jest osobą publiczną. To jest jedyna osoba, która może się pokazywać, tak? Tak, tak? Elegancko, proszę bardzo.
Eee, tak.
Trochę siwych włosów jest, no ale to tak już z wiekiem. Ile ty masz już lat?
O,
siedemdziesiąt parę? Ile?
prawie.
Prawie siedemdziesiąt. A ja dzisiaj mi powiedziano, że bardzo młody wyglądam. Ostatnio na fejsie mi ktoś napisał, że mam, zawsze mam fajne buty. Wrzuciłem właśnie najnowszy post na Instagrama i tam są czerwone buty, a dzisiaj mam... Jaki to jest kolor? To dzisiaj mamy kolor... To jaki to jest kolor? To jest taki brzoskwiniowy. Brzoskwiniowy, tak. Taki zgniła brzoskwinia. Faceci w ogóle mają problemy z, z kolorami. Ja troszeczkę mam mniejszy.
Jestem na swoim kanale i tutaj mam zapytanie. Do wyboru mam, mam ocenić swój film. No dobra, zrobię powiedzmy tak. Pierwszy raz się spotykam, żeby miał... Żeby YouTube pytał się właśnie o ocenę filmu. Jeżeli tak, jeżeli też tak miałeś, to mi napisz. Jestem ciekaw. Pierwszy raz coś takiego widzę, że się YouTube pyta, jak ci się podobał film. Nie tylko łapka w górę albo w dół, tylko jakby skala od zera do pięciu albo sześciu. Daj znać, sam jestem ciekaw. Nie wiem, co dzisiaj jest, ale po prostu Saigon. Nie miałem jak dojechać, nie było możliwości dojechania, ale wcale się nie dziwię. Zobacz, ilu dzieciaków dzisiaj trenuje. Dosłownie wszystkie boiska są dzisiaj zajęte. Jedna grupa jest tutaj, druga. I tam jest też drugie, po drugiej stronie też jest boisko, też jest wszystko zajęte. Full ludzi dzisiaj, full dzieciaków. Masakra. Ale to cieszy. Takie rzeczy mnie cieszą i to bardzo. I rodzice się też ruszą przy okazji z domu. A w większości matki, bo podobno matki jeżdżą najczęściej na treningi. Tak wynika statystycznie. A dzisiaj pragnę przedstawić żółwia. Jednego, jeden z motorów napędowych naszej drużyny. Chodź. Wiesz, że gramy w sobotę i w niedzielę? W tym gąszczu dzieciaków po prostu nie mogę znaleźć. Ty, no nie mogę... Jeszcze jakieś zebranie rodziców czeka. A teraz czas pozdrowień. Mateusz Czarniecki. Niech pan zgoli wąsa i pozdrowi. Ale ja wąsów nie mam, mam chyba lekką brodę. Nie wiem, gdzie są te wąsy, aczkolwiek czasami widzę na filmie, tak jakbym tutaj gdzieś miał coś białego. Na wąsie mi zostało, nie wiem, czy od mleka jak, jak piję. Także Mateusz, dzięki za oglądanie i pozdrawiam ciebie. No i teraz jeszcze jedno pozdrowienie. Michał C. Pozdrowić to jest moje marzenie i fajne odcinki nagrywasz. Michał, pozdrawiam ciebie, dzięki za oglądanie, dzięki za komentowanie i ostatnie pozdrowienie.
Yy, ode mnie. <laughs> Dobra.
Za co mnie pozdrawiasz?
Nie wiem.
Pozdrawiasz mnie czy nie?
Dzięki za oglądanie, komentuj, napisz. Jeżeli chcesz, żebym Ciebie pozdrowił w tym odcinku, to w... Nie, jeżeli chcesz, żebym Ciebie pozdrowił w następnym odcinku, to napisz w komentarzu pod tym odcinkiem właśnie, żebym Ciebie pozdrowił. I możesz mnie troszeczkę skrytykować. Tak delikatnie. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Trzymaj się, cześć i do jutra. Pamiętaj, jutro się też...
Oglądaj mnie! Milo Mazur.
Oh.
Muszę go wyprzedzić.
Nie! Jutro też się spotykamy, pamiętaj. Do zobaczenia.
Yy, no i jutro też będę na vlogu. Nie, nie!